Hen wysoko, gdzie gór szczyty, dom znalazła słodka, miła Heidi. Heidi. Hen wysoko, gdzie gór szczyty, dom znalazła słodka, miła Heidi. Heidi. Hen wysoko pośród śniegów pies i dziadek zawsze obok są. Heidi. Jak promień słońca, Heidi. W biegu bez końca, Heidi. W góry zaprasza cię, wciąż bawić pragnie się, wszystkim uśmiechy śle.
Dziadek musi dokończyć budowę diabelskiego mostu.
O czym tu gadać?
Kiedy rozpoczyna pracę, bardzo się zmienia. Ogarnia go paniczny strach. Heidi martwi się.
Wiesz, co się stało na diabelskim moście sześć lat temu?
To był wypadek.
Z pomocą Klary i Piotrka Heidi dowiaduje się prawdy.
Twój tata umarł przez dziadka.
Heidi szczerze porozmawiała z dziadkiem i pomogła mu pogodzić się z przeszłością.
Nie twoja wina, że deska się złamała. Nic nie mogłeś zrobić.
Fryderyk.
Znowu nie złapałaś Heidi.
Mm. Klaro, Adelaido, posłuchajcie tego. To najpiękniejszy wiersz, jaki napisano. Heinrich Heine. <clears throat> Jej oczy były łagodne, jej lica jasne, jak u świętych o złotych włosach na obrazach. Kiedy na nią spoglądam...
Na starą kozicę. To wszystko jest krzywe. Nie będzie pasowało.
Jakie to niegrzeczne. Mógłby pan wreszcie przestać zrzędzić?
Aha.
Przypominam, że jesteśmy odpowiedzialni za dwie małe dziewczynki. One nie powinny tego słyszeć.
A ja muszę wybudować most. I tabelka wcale mi w tym nie pomaga.
Może gdyby pan pracował spokojnie i z radością, to byłoby bardziej korzystne. Dla wszystkich.
Mm.
Chcemy cieszyć się poezją pana Heinego, znakomitego poety w ciszy. Dziękuję.
Mam dla ciebie motyla.
Hmm. Na czym stanęłam?
Panienki. Hmm. Jej oczy były łagodne, jej lica jasne.
Na rogatego świstaka, nie ten wymiar. Co za pech.
Ach, a niech to! Ach, dość tego! Chcę natychmiast wrócić do Frankfurtu. Nie mogę tu dłużej zostać.
Hmm? Może powinnyśmy pójść na zakupy?
Hmm.
Przygotujemy dobrą kolację jak we Frankfurcie.
Ach, wszystko byle daleko stąd. Kolacja bez suszonego mięsa i topionego sera będzie błogosławieństwem.
Tak.
Mogę zostać?
Dlaczego, droga Klaro?
Chcę narysować góry.
Hmm, jak chcesz. Nie będziemy tam długo.
Klaro? Hmm? Jesteś pewna?
Tak! I złoszczący się dziadek też mi nie będzie przeszkadzał. <laughs>
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry, Heidi. Pani...
Mm. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Czego pani sobie dziś życzy?
Mm, to dobre pytanie. Naprawdę nie wiem.
Chciałybyśmy przygotować wyjątkową kolację, żebyśmy poczuły się jak we Frankfurcie, pani Keller.
Mhm. Hmm. Coś wyjątkowego. Tak, na pewno coś dla was znajdziemy. A może spróbuje pani tych produktów? Mamy sardynki w oleju, czarne oliwki z Grecji i oczywiście
Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
włoskie tagliatelle.
Nie chciałbym pana kłopotać, ale gdzie mógłbym tu znaleźć jakąś pracę? Żadna praca nie hańbi.
Na pewno jest coś, co pani lubi.
<laughs> Mogę robić wszystko. Mam na imię Fryderyk.
Proszę pani, już się pani zastanowiła?
Przykro mi, ale w tej chwili nie mamy pracy.
Mm, rozumiem, dziękuję.
Dobrze się pani czuje? Proszę pani.
Życzę powodzenia.
Tak, wszystko w porządku.
Wera?
Mhm.
To ty? To ja, Fryderyk.
A, a, przepraszam, ale musi mnie pan z kimś mylić.
O, ja... Przepraszam. Naprawdę wygląda pani jak moja dawna przyjaciółka.
Szybko, wychodzimy, pora wracać.
Ale proszę pani, jeszcze niczego nie kupiłyśmy.
Kiedy mówię, że już czas, to czas, Adelaido, idziemy.
Hmm. Gdzie mieszka ta kobieta?
Och, to dama z Frankfurtu.
Z Frankfurtu?
Przyjechała tu na całe lato, mieszka u dziadka w górach. Dziadek jest cieślą. Zna pan pannę Rottenmeier?
Chyba... Myślę... Mm, może...
Co się stało? Dlaczego musiałyśmy uciekać? Hmm.
Kim był ten pan? Skąd on panią znał?
Nie wiem, czego on chciał. Pomylił mnie z kimś. Wracajmy do domu. Martwię się o Klarę, to wszystko.
Klara! Heidi! Narysowałaś jakiś obrazek?
Chcesz go zobaczyć?
Co się stało? Alda nie miała jajek? <laughs>
Hmm? Nie, dziadku, ale coś jest nie tak.
No? Musimy z nią porozmawiać.
Lepiej niech zostanie sama. Dajcie jej czas do obiadu. Dobrze?
Mhm. Dziadku, możemy po południu pójść z tobą do mostu?
Wiesz, że to niebezpieczne, Heidi.
Hmm.
Mhm. Nie powinnaś poćwiczyć trochę z Klarą?
Racja. Zrobiłaś duże postępy od przyjazdu.
<laughs> Dzięki tobie.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Mam na imię Fryderyk i szukam pracy. Podobno buduje pan most. Może potrzebuje pan pomocnika?
A masz jakieś stolarskie umiejętności?
Zrobiłem kurs czeladniczy jeszcze przed powrotem w rodzinne strony. Stolarka to mój fach.
Faktycznie, potrzebuję pomocnika na kilka dni, żeby to wszystko uporządkować i ułożyć w szopie.
Zrobię wszystko, co pan każe.
Hmm. Będziesz spał w stodole. Możesz jeść z nami. Odpowiada ci to?
To wszystko, co proszę.
Zaraz będzie obiad. Zjedz zupę, a potem pójdziemy do pracy.
Jest pan bardzo uprzejmy, ale kowal już mnie poczęstował. Dobry człowiek. Było mu przykro, że nie ma dla mnie pracy. Urządzę się w stodole, zanim pan zje.
Idealnie.
Ach, obiad gotowy.
Fryderyk wygląda na miłego człowieka.
Fryderyk?
Tak, ten, którego widziałyśmy dziś rano w sklepie. Dziadek zatrudnił go przy budowie mostu.
Proszę się nie martwić, nie będzie go pani widywać. Noce będzie spędzał w stodole, a dni na moście.
Dziękuję pani.
Dziękuję.
Czy to jakiś problem?
Problem? Obcy z dziewczętami, tak? Myślę, że to problem.
Za dużo czasu spędziła pani w mieście. Ten człowiek jest ze wsi i jest uprzejmy.
Hmm. Dziadek ma rację.
A niby dlaczego, Klaro?
Wygląda jak dżentelmen i jest bardzo grzeczny.
Ciężko mi opiekować się waszą trójką. Nie chcę tu jeszcze jednego człowieka pozbawionego manier.
Będzie tu tylko kilka dni. To żaden problem.
Nie zgadzam się.
Fryderyk zostanie i koniec.
Skoro tak, dziś jeszcze wyjeżdżam do Frankfurtu z Klarą.
Co? Nie!
Już postanowione.
Pan Rottenmeier, pan Sesemann prosił mnie, żebym zaopiekował się jego córką i to robię. Skoro chce pani wyjść, tam są drzwi.
Wiem, że pan Sesemann zgodziłby się ze mną. Nie zostawię Klary z kimś tak nieuprzejmym jak pan i z obcym w stodole.